Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na magazyn miejski.
Kilkadziesiąt miejsc parkingowych ma powstać na działce przy ulicy Słonecznej. Miasto Dębica nabyło od Polskich Kolei Państwowych prawo użytkowania wieczystego działek położonych przy ulicy Słonecznej. I tu mają powstać parkingi w ramach Podkarpackiej Kolei Aglomeracyjnej. Miasto liczyło, że parkingi uda się wybudować przed wakacjami, jednak teraz ten termin się przesunie.
Ponieważ jest to projekt razem z całością dokumentacji realizowanych przez Urząd Marszałkowski Województwa Podkarpackiego, przez Polskie Koleje Państwowe, Polskie Linie Kolejowe, czyli PKP PLK i wszystkie samorządy, tam stanowią takie obostrzenia w zależności zmian, które są realizowane w projekcie. I czekaliśmy na usankcjonowanie tych obostrzeń i tych zmian. W momencie, w którym dostaniemy sygnał, ten przetarg zostanie, bo on już jest gotowy, przygotowany do wypuszczenia.
Najprawdopodobniej inwestycja, jak nic nie stanie na przeszkodzie pod względem administracyjnym, będzie gotowa do końca wakacji. Ma tu powstać nie tylko parking, ale także świetlica. Parking ma służyć podróżnym, mieszkańcom Dębicy i tym, którzy będą przyjeżdżać do sądu rejonowego. Można nią grać w memory, kalambury na dwa sposoby. Zgadywankę i niezwykłą historię. Jest lekka, więc można spakować ją do plecaka i podczas wakacyjnych wyjazdów grać z rodziną czy przyjaciółmi w pociągu, samochodzie czy na plaży. Mowa o grze o błogosławionym Edmundzie Bojanowskim, którą polecają siostry służebniczki z Dębicy i Stowarzyszenie imienia Edmunda Bojanowskiego Dobroć.
Pomysłodawczynią tej gry o błogosławionym Edmundzie jest nasza współsiostra, siostra Agnieszka Krajnik, która obecnie pracuje w Lublinie, jest katechetką. No i taką jej ogromną pasją jest to, żeby nauczać dzieci. Sięga korzeniami jej jakby taka troska o wychowanie do tego, co nam przekazał błogosławiony Edmund Bojanowski, który przez zabawę bardzo dużo dzieci uczył, opowiadając, angażując je w mówienie o rzeczach ważnych. I właśnie taki pomysł dla tej siostry zrodził się w jej sercu właśnie podczas też Jej takiej pracy katechetycznej, szczególnie też w tym roku pandemii, kiedy doświadczamy wszyscy, że wszystko dzieje się w sieci. I taki zrodził się też taki pomysł, żeby powiedzieć o błogosławionym Edmundzie w taki sposób, żeby zaangażować całą rodzinę i żeby ta gra była grą bez przemocy, żeby była grą, która daje radość, bawi, cieszy, angażuje rodziców. Taką alternatywą na to, co teraz przeżywamy, na budowanie dobrych relacji.
Grę przetestowały już dzieci ze świetlicy Promyki Nadziei. Najpierw grały w Memory, niezwykłą historię, potem w kalambury i zgadywankę.
Poznałaś nową grę, czy ona ci się podoba?
Tak, podoba mi się.
Dlaczego ci się ta gra podoba?
Dlatego, że tam jest Edmund Bojanowski i mogę poznawać świętego.
Można poznawać świętych, znaczy świętego Edmunda. Najbardziej lubię grać w gry komputerowe i planszowe.
Gra może służyć jako prezent z okazji urodzin czy innych uroczystości.
Chcemy, żeby to było też taka propozycja właśnie dla spędzenia czasu z rodziną. Dla czasu, żeby dzieci z rodzicami mogli wspólnie się pobawić. Taki też jest pomysł i zawsze, kiedy jest tworzona jakaś gra, jest też nadzieja, że może dla kogoś stać się taką inicjatywą, aby o kimś też znanym, może z rodziny też, czy tam z przyjaciół, stworzyć taką grę. Będziemy też mogli siebie nawzajem poznawać.
W tym roku przypada 150. rocznica błogosławionego Edmunda Bojanowskiego, więc ta gra jest też po to, aby wszyscy bardziej poznawali tą niezwykłą postać.
To jest wyjątkowy, zwyczajny i niezwyczajny człowiek, którego odkrywamy wciąż. No i żył w XIX wieku. Nie było wtedy, tak jak wiemy, dostępu do edukacji. Lud był bardzo prosty tam, gdzie on mieszkał i ludzie już byli wiele, wiele lat pod zaborami, czyli polski język, kultura powoli zanikało. On należał do takich pedagogów, takich też osób i takich można dzisiaj nazwać innowatorów społecznych, który chciał w tym czasie niewoli być wolnym człowiekiem. I takiej wolności uczył też innych. Dlatego stąd zapisywał różne zabawy, opowiadania, potem wykorzystywał je w tej pracy edukacyjnej. A wiemy o tym, że jest twórcą wychowania w ochronkach, bo ochronki, czyli przedszkola, to miejsce takie szczególne, które na tamte czasy jakby Bóg się posłużył nim, aby powstawały, dzisiaj mówimy przedszkola. Dał taki dobry też przykład, bo uczył te osoby, które miały potem pracować z dziećmi, odpowiedniego przygotowania do tej pracy. No i z racji, że on sam bazował na doświadczeniu innych, więc my jako służebniczki wciąż go odkrywamy. Chcemy, żeby inni go mogli poznać. I takie czujemy też wezwanie do tego, żeby na jego wzór Troszczyć się o rodziny. Dlatego też ta gra jest takim też darem dla nas, sióstr służebniczek, też dla rodzin. I mamy nadzieję, że ona trafi do wielu domów i będzie pewną taką odskocznią od tego życia w sieci. Dzisiaj doświadczamy tego, że brakuje nam spotkań, rozmów ze sobą, a może ona też być taką okazją do właśnie dobrego spędzenia czasu z najbliższymi. Więc zapraszamy do zakupienia tej gry, do podarowania ją komuś bliskiemu z okazji różnych uroczystości, ale też do takiej zabawy.
Siostry służebniczki chcą na wzór Edmunda Bojanowskiego troszczyć się o edukację i rozwój dzieci, zachęcając do rodzinnego spędzania czasu, bo jak podkreślają, wszyscy są zmęczeni izolacją i grami komputerowymi. Grę o błogosławionym Edmundzie Bojanowskim można kupić w sklepie internetowym Stowarzyszenia Dobroć. Choć rząd luzuje obostrzenia, to nie było wytycznych co do organizacji tak dużego przedsięwzięcia, jakim są Dni Dębicy. Więc w tym roku, podobnie jak i w ubiegłym, doroczne święto miasta nie odbędzie się. Burmistrz Mariusz Szewczyk podkreśla, że pieniądze przeznaczone na Dni Dębicy będą spożytkowane na inne imprezy mniejsze, szczególnie dla dzieci. Dużo takich imprez przewidzianych jest w odnowionym parku Skarbka Borowskiego.
Będzie zrobionych naprawdę parę imprez, z których będą mogli skorzystać mieszkańcy.
Przypomnijmy, że w ubiegłym roku gwiazdą Dni Dębicy miała być Sylwia Grzeszczak. Umowę na występ tej wokalistki miasto podpisało jeszcze w lutym. Niestety, pandemia pokrzyżowała plany i święto miasta nie odbyło się. Na początku roku, kiedy miasto planowało harmonogram wydarzeń, nie było jeszcze żadnych wytycznych co do luzowania obostrzeń, więc i w tym roku Dni Dębicy nie odbędą się.
Chcę w paragrafy się twe zagłębiać w kruczkach prawniczych. Jesteś obłędna i posługujesz się tak kodeksem, jakby był twoim kolejnym seksem. Marzę więc często w miłosnym szale, by na wokandzie z tobą się znaleźć i być dla ciebie wdzięcznym powodem móc apelować, ja cię uwiodę.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.